Cześć, z tej strony Sztygrys. Zapraszam na komentarz gry. Gra jest z ligi I G L O, z grupy H. H, przepraszam, nie z H, z, z G, z grupy G. Czarnymi gra Porebskis, Porebskis, białymi gra Sigm. Gra bardzo ciężka do skomentowania, ale zrobię to, co, to, co mogę, żeby skomentować. Była bardzo agresywna i waleczna. Początek jak najbardziej normalny. Ruch w C osiemnaście jest troszkę za wczesny. Ruchem, który się tutaj gra, jest rozszerzenie na brzegu. Takie, a czasem gra się dalej. Ten jest ruch trochę bardziej waleczny, ale też bardziej, można powiedzieć, elastyczny. Lekki. W grze białe poszły do rogu i co jest troszeczkę małym ruchem. Co co prawda pozwalał przeżywać białym kamieniom, ale łatwo je też przy, przycisnąć do, do ziemi czarnym i zdobyć wpływ po lewej stronie. Nie trzeba tego robić od razu, ale w przyszłości. Na razie czarne dograły po lewej stronie. Tutaj ten nasz kształt nie potrzebuje pomocy. Kosumi jest bardzo silnym kształtem. Jeżeli przeciwnik nam wejdzie z tej strony, to my możemy zawsze przycisnąć białe, zrobić to zewnątrz i po prostu atakować biały kamień. Może pokażę przykład. Gdybyśmy zagrali gdzieś indziej, na przykład tu, to jest duży ruch i biały zainwadu-, za-, zainwaduje, to wcale się tak nie przejmujemy. Możemy popchnąć troszkę kamieni tutaj, powiedzmy coś takiego, a później zaatakować, e, zaatakować ten ruch. Jeżeli biały po prostu dogra tu, to zawsze będziemy mieli ten ruch duży, więc tak czy siak coś dużego dostaniemy jako czarne. Nie musimy tutaj, e, jeszcze dogrywać. W grze czarne tak trochę dograły. Wiem, że to też miało wesprzeć ten kamień w C sześć, takie dwa w jednym, można by powiedzieć, ale nie trzeba było. Można było już bezpośrednio grać najmocniejszy ruch w tym, e, dolnym lewym rogu, a najmocniejszym ruchem jest F trzy. F trzy, ewentualnie tam F cztery też jest możliwe. Dobra. Czarne zagrały po lewej i białe natychmiast zaatakowały. No to jak już powiedziałem, że po, e, bez tego kamienia w C dziesięć czarne są bezpieczne, to po dodaniu tego, tego, tego kamienia są super bezpieczne. Inwazja tutaj jest po prostu błędem. Za szybko zagraliśmy tutaj, jest tutaj mało miejsca. Gdyby na przykład, wyobraźmy sobie, że biały, biały miałby tutaj kamień, coś takiego, to wtedy sytuacja byłaby diametralnie inna, bo białe są bezpieczne i nie da się też na górnej grupie oprzeć. Ale jak nie ma tego kamienia, to bardzo łatwe czarne mogą właśnie oprzeć się na tej grupie u góry, zyskać mocną siłę, tak jak sobie to mówiliśmy, i wtedy kamień w C trzynaście jest zgubiony, jest na misji skazanej na niepowodzenie. Więc, e, Zdecydowanie za szybko inwazja i zbyt głęboka. Zbyt głęboko. W grze czarne wyskoczyły i to też ma jakiś sens, tylko różnica jest taka, że zamiast oprzeć się na grupę białej i mocno zaatakować białą grupę po lewej, dajemy wybór. Jeżeli białe zagrają z tej strony, to my mocno atakujemy ten kamień, jakoś tak czy siak, a jeżeli białe tutaj uciekną, no to wtedy my atakujemy tą grupę. I to mi się nawet podoba, ten, ten ruch w F piętnaście. Różnica, czy, czy właśnie zastosować taką strategię, gdzie dajemy przeciwnikowi wybór, czy, czy, czy opieramy się na jednej grupie, by zaatakować drugą, zależy od konkretnej sytuacji, ale generalnie chodzi o to, że jak dajemy wybór, to chcemy, żeby ten wybór był trudny. Gdyby białe miały prosty wybór, na przykład jedna grupa o wiele bardziej potrzebuje pomocy niż druga, no to wtedy ten, ten ruch jest troszeczkę mm, niedobry. To już lepiej spróbować się oprzeć na jednej grupie i zaatakować drugą. Ale jeżeli przeciwnik ma duży problem z wyborem, no to wtedy, yy, wtedy to jest ruch dobry. I tutaj ten wybór nie jest prosty, bo chciałoby się wyskoczyć, ale ruch w G siedemnaście jest bardzo, bardzo mocny. Z drugiej strony chciałoby się zagrać tu, ale wtedy czarne sobie robią ładny kształt po tej stronie i też mam duże problemy, więc yy, wydaje mi się, że to F piętnaście jest jak najbardziej w porządku. W grze białe najpierw zagrały do rogu, a później wyskoczyły. Przy czym to zagranie do rogu dużo nie zmienia. Wciąż możemy grać G siedemnaście. To jest bardzo duży ruch, o którym gracze zapomnieli na bardzo długo. I dlaczego to jest duży ruch? No bo białe jeszcze nie żyją. Tak naprawdę, żeby przeżyć, to białe muszą dograć. Wyobraźmy sobie, że białe grają gdzieś indziej. Jak, jak zabić yy, białe? No najprościej jakoś tak. Yy, tutaj można by jakoś kolejny zmienić, nie? Na przykład tu, tu, coś takiego. Yy, a nie, przepraszam, tak, tu białe przeżyją. Mój błąd. Tak. Tak, chyba najłatwiej. Tak chyba najłatwiej zabić. Lokalnie tego, tego życia nie ma, więc białe muszą być bardzo ostrożne. Są jakieś słabości na zewnątrz czarnej grupy, ona nie, nie otacza białe tak, w taki bezpośredni sposób, ale lokalnie życia nie ma, a to jest bardzo, ale to bardzo niebezpieczne. Jeżeli białe będą musiały jakoś dograć, na przykład tak, czarne się połączą w takim razie, no to czarne mają bardzo ładny zewnątrz na górną część planszy, są połączone i te białe kamienie z kolei w zamian będą bardzo słabe, bo nie będzie się dało czarnych kamieni zaatakować. Te kamienie będą nie robiły nic ważnego, więc bardzo ważny ruch G siedemnaście, o którym gracze zapomnieli, czarne zagrały z tej strony. Swoją drogą, jak damy przeciwnikowi wybór i on wybierze jedną, no to my musimy iść w drugie, tak? O to chodzi z wyborem. Z punktami, że tak powiem, jaj wymiennymi. Gracz gra w jeden, my gramy w drugie. Daliśmy wybór, przeciwnik wybrał, a my nie wybraliśmy drugiego wyboru. To niedobrze.
Na razie białe tutaj próbują sobie walczyć, czarne zagrały taki ruch. Wydaje się, że troszeczkę za szybko. Jeżeli, yy, jeżeli białe połączą, no to wtedy to może być w porządku wymiana. Tak, jest taka jakaś szansa na, nie wiem, na może łapanie ten, tego kamienia w taki sposób, czy tak dalej. Ale białe nie, nie muszą być takie grzeczne. I słusznie tutaj białe zagrały w ten sposób. Czyli mm, czarne mogą przeciąć białe, jeżeli białe przeciąć czarne i białe będą zadowolone, szczególnie biorąc uwa- pod uwagę, że, że to czarnych jest strefa wpływu, więc białe nie mają nic przeciwko oddaniu jakichś kamieni, jeżeli w zamian dostaną jakieś inne i przeżyją. No i tak się trochę zdarzyło. zdarzyło. Tu była taka bardzo skomplikowana sekwencja, której no, ciężko mi było znaleźć lepsze alternatywy dla obu z graczy. Powiedzmy, że ona była w miarę optymalna, ale na końcu wyszło coś takiego i raczej nie jest to złe dla białych. Dlaczego? Bo białe teraz mają ruch, a czarne po pierwsze mają tu cięcie, a po drugie mają tutaj wyjście. I jak wyjdziemy, to albo będziemy atakować tę grupę u góry, albo brać to cięcie, tak? Czyli jak teraz po prostu wyskoczymy, to to jest ta znowu sytuacja, kiedy czarny ma wybór albo grać od tej strony i od tej, albo od, zabezpieczyć to cięcie, albo skoczyć z drugiej strony i wybór jest po prostu, przepraszam, trudny. Natomiast tym razem, znaczy się, tym razem to czarne wcześniej to zrobiło, a tym razem białe nie dały wyboru. I to jest niedobrze, bo białe zamiast dać wybór, przecięły od razu. Przecięły od razu. Lepiej przeciwnikowi dać wybór. Tutaj na razie czarne wyskakują i białe i tak zagrały G trzynaście, sobie wyskoczyły. I czarne mają teraz szansę to cięcie zaatakować. No, atakujemy, białe tam próbują uciekać i znowu bardzo skomplikowane tutaj były sekwencje. Długo sobie na nie patrzyłem i znowu nie widziałem tutaj nic lepszego dla obu graczy. W tej sytuacji wydaje się, to jest bardzo skomplikowane, ale wydaje się, że białe jakoś muszą chyba poświęcić kamień w D cztery. Bardzo ciężko się go ratuje. W grze próba była ratowania, ale to było bardzo trudne. Widać, co tu jest istotne. Istotny jest tutaj ten róg. Jeżeli białe przeżyją w rogu, to zabiją czarne i to jest bardzo ważne. No ale też trzeba jakoś nie dać się zamknąć tą grupą. I to jest trudne. Trudno nie dać się zamknąć tą grupą. Wydaje się, że jest to bardzo ciężkie. W grze tutaj gramy, gramy, gramy. Biały gra od centrum, no ale natychmiast czarne grają w B trzy. I, i, i te, ten ruch praktycznie zabija róg i sprawia, że czarne zyskują przewagę. No niestety ciężko nie grać tego ruchu. Gdybyśmy zagrali go teraz jakoś tak, białymi, to czarne mogą nas złapać prawdopodobnie w ten sposób. Jest tu trochę słabości, ale mm, wydaje mi się, że jakoś sobie tutaj czarne po, po, poradzą, chociaż sytuacja jest dość skomplikowana.
No ostatecznie białe dograły i czarne po prostu zabiły. To już jest rezultat dobry dla czarnych. Tutaj były próby dogrywania, ale nawet teraz bardzo słusznie czarne zauważyły, że lokalnie nie ma życia, więc zagrały po prostu tenuki. Lokalnie tutaj nie ma życia, zresztą to zobaczymy. Natomiast zagranie tego, miejsce zagrania tego tenuki jest troszkę dziwne. Ruch w O trzy jest ruchem dużym, ale to w sytuacji, kiedy mamy pustą planszę. A tutaj mamy już dużo kamieni i jest też bardzo dużo kamieni, które są słabe, które walczą, które, które trzeba bronić. I granie O trzy to przysłowiowe pój-, przysłowiowe pójście na ryby, kiedy nasz dom stoi w ogniu. A gdzie jest ten dom stojący w ogniu? Na przykład to jest grupa, która stoi mniej lub bardziej w ogniu. Ona jest w centrum, nie ma żadnych oczu i można ją przyciskać. O, tuż obok jest druga, czyli jak już mamy dwie. Dwie grupy bez oczu to jest już zazwyczaj duży problem, bo zawsze stracimy jedną albo, e, albo drugą. Dodatkowo są też jeszcze białe grupy, które nie są tutaj e, zabezpieczone, tak? Więc e, warto by było je trochę przycisnąć. Czyli ta lewa strona wciąż jest tą interesującą dla nas i tam powinniśmy grać. Może czarne się bały, że same zostaną tutaj zaatakowane tą grupą. Natomiast ją, tą grupę da się wzmocnić łatwo, przyciskając po prostu biały kamień, na przykład grając coś takiego, takie wymiany. Teraz już czarne wyglądają o wiele zdrowiej i mogą wrócić do na przykład grania jakiegoś G siedemnaście. To jest ten ruch, o którym mówiłem już dawno temu, a gracze na złość nie chcieli go po prostu sobie, yy, nie chcieli go po prostu zagrać. W grze czarne zagrały O trzy i białe najpierw zrobiły jakieś wymiany, które nie pomogły, yy, bo białe umierają. Później próbujemy tutaj też czarne zaatakować, ale czarne jakoś tam sobie życie wywalczyły. Jakby się ktoś zastanawiał, jak, jak to życie jest, to pamiętajmy, że mamy taką sekwencję i tutaj białe nie mogą się połączyć, więc ten kamień w B osiem jest tak naprawdę złapany. To tak tylko przypominam. I teraz białe zagrały G szesnaście. To jest dobry ruch, tam gdzie trzeba było, gdzie, gdzie, gdzie trzeba było grać. Ja co prawda chyba bym zagrał po prostu spokojniej, bo jak zagraliśmy w ten sposób, to czarne mają szansę oprzeć się naszej grupie i później zamknąć naszą grupę na dole. A gdybyśmy zagrali tak, białe wyskoczyli, wyskoczyły, to my też możemy wyskoczyć w ten sposób i, i jakoś białe wychodzą. W grze białe zagrały tu i trochę niepotrzebnie czarne dotknęły biały kamień. Lepiej grać w ten sposób. To jest ruch, który opiera się na tym kamieniu u góry po to, żeby zamknąć ten na, do, ten na dole. I to jest bardzo częsta sytuacja. Jeżeli mamy naszą grupę, a białe kamienie są po dwóch stronach, to bardzo często będziemy chcieli oprzeć się na tej, a później złapać drugą. I bardzo ważne, żeby opierać się na, nie na tej, którą chcemy złapać, tylko na tej drugiej, tak? My chcemy złapać tą na dole, więc opieramy się na, tą, na tej u góry. A w grze czarne oparły się na tej, którą chciały, chciały łapać. Może myślały, że ten ruch po prostu łapie białe, ale no, nie jest to prawdą.
Zaraz zresztą zobaczymy. Natomiast gdybyśmy zagrali tutaj, to jest problem. Jak białe się wzmocni jakoś tutaj i zacznie uciekać, to wtedy mamy bardzo mocne hanę i, i ruch w G szesnaście przestaje mieć sens. A jak odpowiemy tu, no to teraz już się powoli robi dla białych niebezpiecznie. Czy to taki ruch? Czy można jeszcze spróbować się dalej oprzeć i wtedy złapać? No to są już bardzo niebezpieczne sytuacje dla, dla białych. W grze czarne zagrały od razu tutaj ckę i to jest niebezpieczne. Oprócz tego, że pozwala białym łatwiej wychodzić tak naprawdę, to też czarne zostaną zaraz zamknięte. Zresztą zobaczymy to w grze. Tak, tak, tak. Tutaj jakaś wymiana w sentę. I czarne też zostały otoczone, a to jest zawsze problem. Mhm. Tutaj co prawda wydaje się, że była jakaś taka, taki sposób na zabicie białego kamienia, na przykład takie wydłużenie jest bardzo denerwujące. Bo jak zagramy tu, to, przepraszam, jak połączymy się w jakiś taki sposób, to jest sposób na złapanie tych białych kamieni może. A nie, nie jest na złapanie białych kamieni, to przepraszam. Może tak w takim razie? Tak chyba lepiej. Nie jest to jeszcze takie oczywiste, czy białe są złapane, czy nie, ale, ale jest bardzo ryzykowne dla nich. Więc jeszcze tu jakaś nadzieja dla czarnych była. Czarne zagrały Atari i tutaj wyszły. W ten sposób białe na pewno wychodzą, a to oznacza, że czarne mogą mieć duży problem tutaj z tą grupą. W grze graliśmy gdzieś indziej, ale wydaje się, że gdybyśmy dograli po lewej stronie, to zabijemy białą grupę całą, czyli ta cała grupa zostanie zbita. I tutaj znowu jest kwestia y, zrozumienia, co jest ważne, jaki jest priorytet. Na przykład przez długi czas gracze nie rozumieli, że priorytetem jest granie tego G siedemnaście. I tutaj też priorytet jest po tej lewej stronie. My chcemy zabić tą grupę. Jak ją zabijemy, będziemy bardzo szczęśliwi. To jest najważniejsza rzecz w tym momencie. I czarne mogły prawdopodobnie to zrobić. Jest to takie troszeczkę nieoczywiste, bo jak zagramy tu, to nagle się możemy przestraszyć, bo zaraz tutaj biały się tym razem może połączyć, ale ma bardzo mało oddechów, więc, więc powinniśmy go zabić bez problemu. W grze wyglądało to troszkę inaczej. Czarne zaczęły grać z tej strony i zrobiły tu jakieś takie ładne squeezy. No są ładne squeezy bardzo. Fajne. Problem jest taki, że w pewnym momencie białe dograły gdzieś w okolicach B piętnaście i nas zabiją. To jest to trochę przykre. Na razie uwaga graczy przeniosła się na niższe tereny, chociaż tak naprawdę ten ruch taki jak ten jest super olbrzymi, tak? Żyjemy białymi i zabijamy czarnym, więc podwójna wartość. Na razie gramy gdzieś indziej. I tutaj wydaje się, że niepotrzebny ruch czarnych. Czarne zagrały G sześć i ten ruch po prostu łapie te trzy kamienie. Tylko te trzy kamienie nie są istotne dla nas w żaden sposób, co jest pewnym problemem, bo wtedy, jeżeli one nie są ważne, to trochę zmarnowaliśmy ruch.
Pozwoliło to białym wrócić do B piętnaście. Jeżeli zabijamy teraz czarny, no to to był olbrzymi ruch. A tak chyba jest. Zaraz sobie popatrzymy na jakieś sekwencje. Tutaj wydłużenie w dół i, i białego zagranie w A czternaście. Czarne mają dużo oddechów, ale jakbyśmy zaczęli je zabi- zabierać białym oddechy, na pewno ta wrzutka się przyda. I jakiś taki ruch. Tu, tu. No i zobaczmy. Raz, dwa, trzy. O, a to chyba czy białe umierają i tak. No to trzeba było tak zagrać, a jeszcze może, bo, bo tej wrzut, na tą wrzutkę nie, nie musimy opowiadać. Możliwe, że tak można. E, tak można zagrać i próbować przeżywać w ogóle tutaj. No dobra, to tak to białe zabijają. A co gdybyśmy zaczęli od tego ruchu? Bo chyba trzeba zacząć od tego ruchu, żeby zabić. E, to chyba tu najlepiej. No i wygląda to jak śmierć białych. No dobra, czyli dało się i tak zabić tę, tą białą grupę. Gracze tego nie widzieli i grali gdzieś indziej. To jest kolejny ruch typu y, pali nam się dom, ściany się walą, wszystko runęło, a my idziemy sobie na ryby. No, y, mamy tutaj grupę, która jest duża i którą fajnie było zabić, a jeżeli my tam nie zagramy, to przeciwnik tam zagra, tak jak stało się w grze. I ten ruch ma dość mocną kontynuację. Opieramy się na czarnej grupie. Nawet czasami byłaby możliwość zagrania podwójną hanę, chociaż nie w tym przypadku. W tym przypadku można tylko się oprzeć i to oparcie jest dość e, sensowne. Można się w ogóle oprzeć dalej. Wciąż czarne muszą grać tutaj i praktycznie białe się zaraz połączą ze swoimi kolegami yy, po tej drugiej stronie. Mniej lub bardziej zaraz się tu jakieś łączenie znajdzie. No, a może nie, nie tak oczywiście się znajdzie, ale nawet taki ruch jest. Yy, jest mocno wzmacniający białe kamienie. W grze białe tutaj połączyły i to jest troszeczkę dziwny ruch. Co prawda czarne absolutnie tutaj nie powinny zbijać, bo nie ma takiej potrzeby, tylko można grać z tej strony. Ostatecznie białe znalazły jakieś takie cięcie. I to cięcie wygląda, jakby nic tutaj się nie działo, ale y, okazuje się, że jednak są jakieś pewne problemy. Ostatecznie białe y, zbiły kamień i przeżyły w rogu, co jest pewnym sukcesem, natomiast straciliśmy z kolei sentę i czarne będą mogły atakować tę grupę.
Atakują, robią to na dużą skalę i otaczają białe kamienie. Otaczają, otaczają. Białe możliwe, że mogły to zagrać lepiej, ale była to ciężka sytuacja dla tej grupy. Ciężko się ją ratowało i ostatecznie ona zginęła. Grupa jest olbrzymia i przewaga czarnych się zrobiła duża, do czego wrócę niedługo. Na razie białe grają dalej. Białe grają z prawej strony. Następuje sekwencja, gdzie białe tworzą jakąś grupę, czarne wskakują i ostatecznie przeżywają w rogu. A jak przeżywają w rogu, to białe zabijają. Teraz przewaga czarnych się zrobiła astronomiczna. Gra trwała jeszcze tam prawie sto ruchów, jak nie sto ruchów dalej, ale no, nie ma tutaj za bardzo powrotu do, z, z tej gry. Przewaga jest naprawdę co najmniej stupunktowa. Yy, I nie będziemy o tych ruchach później rozmawiać. Skończmy na tych ruchach, ruchach, które są teraz, ale chciałbym powiedzieć coś bardzo ważnego. No bo w tej grze białe popełniły na początku trochę błędów, miały dość nie, nieciekawą pozycję, ale później popełniliśmy bardzo duży błąd i zginęliśmy olbrzymią grupą. I zazwyczaj, jeżeli zginiemy olbrzymią grupą i nie dostajemy re- rekompensaty, a ja tutaj zauważę, że nie dostaliśmy rekompensaty, bo po zabiciu tej grupy białych, nie dość, że zabiły czarne białe, to jeszcze na zewnątrz zostały bardzo takie silne i solidne kształty. To są kształty, z którymi niewiele da się zrobić, które właśnie pozwolą jeszcze więcej punktów zdobyć później. No to jeżeli tak umrzemy, tak dużą grupą, to po prostu różnica punktowa, jeżeli chodzi o wynik, jest za duża. I w takich sytuacjach powinno się poddawać. Ja spróbuję teraz powiedzieć, dlaczego powinniśmy poddawać w sytuacji, kiedy no, jesteśmy bardzo do tyłu, popełniliśmy duży błąd i, i, i szanse na wygrane są nieduże. Pierwszy powód, dla mnie najważniejszy, ale to zależy od, od osoby, jest taki, że to jest pokazanie szacunku dla przeciwnika. Po, jakby pokazujemy, że zdajemy sobie sprawę, że przegrywamy, popełniliśmy błąd, przeciwnik zagrał lepiej, my się poddajemy, żeby pokazać mu to i żeby nie, nie ciągnąć gry, bo szczerze mówiąc, dla większości z nas granie, kiedy mamy dużą przewagę, nie jest wcale zabawne. Kiedy gramy w Go, chcemy mieć rywalizację, chcemy, chcemy mieć walkę, chcemy mm, po prostu y, czuć, że, że, że gra jest bliska i że, że, że gramy w sposób ciekawy. Natomiast jak wygrywamy o bardzo dużo, to gra się przestaje zrobić ciekawa. Jeżeli nasz przeciwnik mm, dba o nasze, y, o to, żeby, żebyśmy obaj cieszyli się z tej gry, no to nie powinien jej przeciągać za długo.
Może być tak, że niektórzy nie, nie, niektórych nie obchodzą inni ludzie, co się zdarza, chociaż nie popieram tego. W Go akurat to jest wspaniałe, że ludzie myślą o innych. No to drugim powodem, żeby poddawać gry, kiedy, kiedy przegrywamy, jest taki, że to pomaga też w samorozwoju. Jeżeli obchodzi nas własny samorozwój i to, żebyśmy grali lepiej, no to poddawanie jest bardzo ważną rzeczą. Po pierwsze, musimy się zastanawiać, czy przegrywamy, czy wygrywamy, a umiejętność takiego, takiego oceniania jest bardzo ważna, jeżeli chcemy grać lepiej. Ale co jeszcze ważniejsze, pozwala to po prostu pogodzić się z jakimiś swoimi porażkami i daje nam czas na to, żeby je analizować. Zamiast tracić czas na granie gry, z której nie możemy się nic już nauczyć, bo nie jest już interesująca, możemy poświęcić ten czas na analizę swoich błędów i zastanowienie się, co, co poszło po prostu nie tak. W szczególności, jeżeli nawet zagramy dalej i jakimś cudem uda nam się tą grę wygrać, co się oczywiście zdarza, szczególnie w grach skomplikowanych i tutaj też w tej grze dużo się różnych dziwnych rzeczy działo, chociaż czarne nigdy nie zbliżyły się o mniej niż pięćdziesiąt punktów do, do, do białych, no to to nie jest zwycięstwo, z którego się czegoś nauczymy, tak? Bo gramy w sytuacji, w której no i tak szanse były nikłe, tak? Często nasz przeciwnik nie będzie grał na sto swoich procent, będzie grał na przykład bardzo bezpiecznie. Jeżeli na przykład będziemy grać dalej, to białe będą grać, a czarne sobie powiedzą, a ja tylko gram bezpiecznie, nawet nie, nie myślę o żadnym atakowaniu, gram tak, żeby, żeby po prostu nie, nie gram dobrych ruchów, tylko gram ruchy, które dadzą mi zwycięstwo. No i z takiej gry się nic nikt nie nauczy, no bo, yy, no bo nie będzie to normalne go. To będzie go yy, typu byle nie zrobić jakiejś dużej wpadki i nie przegrać. I w takim przypadku yy, jakby ciężko się czegoś nauczyć. Więc yy, powody są dwa. Po pierwsze, szacunek do przeciwnika i dbanie o to, żeby, żeby obie strony y, cieszyły się z gry, a drugi to jest po prostu samorozwój. Y, Naprawdę to, to, to pomaga. Może dla niektórym, dla niektórych to jest takie szokujące, że, że dlaczego poddawać, póki jeszcze są nawet małe szanse, żeby, żeby wygrać. W szczególności jak wygramy, to niektórzy tak sobie myślą, bo są bardzo szczęśliwi, no bo to powrót z takiej złej sytuacji to jest więcej wart niż wygranie po prostu równej gry. Natomiast o wiele lepsze jest przyznanie to, to, tego, że po prostu źle pograliśmy, popełniliśmy błąd yy, i poddanie. A, i na koniec jeszcze powiem, bo to może być nieoczywiste dla niektórych, no w którym momencie poddawać? Nie mamy przecież kalkulatora w głowie i nie wiemy, yy, o ile punktów przegrywamy. Więc po pierwsze zachęcam, żeby próbować ocenić na przykład o ile przegrywamy, porównywać to z, na przykład z tym, co komputer mówi i, i w ten sposób trenować, czy po prostu próbować policzyć punkty nawet na oko. Natomiast dobrą, dobrą zasadą jest to, żeby podawać po pierwsze, kiedy stracimy dużą grupę bez rekompensaty, dużą, czyli tam dwadzieścia kamieni na przykład, tak jak ta, i do tego, to, to jest bardzo ważne, że przeciwnik nie tylko, że nas zbił, to jeszcze nas otoczył tak, że na zewnątrz ma bezpieczne i kamienie przydatne. Bo czasem jest tak, że stracimy grupę, ale w zamian dostaniemy coś w zamian, ale tu tak nie było. Czyli jak stracimy bardzo dużą grupę, czyli dwadzieścia kamieni i bez rekompensaty za żadnej, to po prostu poddajemy. Dobra zasada. Oczywiście chyba, że my złapaliśmy taką wcześniej, albo mamy już bardzo dużą przewagę, ale to już na marginesie. A druga zasada jest taka, że jak zbliża się jose, czyli mniej więcej wiadomo, gdzie będą tereny i widać, że mamy po prostu mniej. To można zobaczyć nawet na oko. Różnicę taką dwudziesto-trzydziestopunktową to widać po prostu na oko, a tutaj na przykład różnica była stupunktowa swoją drogą. No dobra, to tyle. Gra bardzo chaotyczna i bardzo skomplikowana. Były tam sekwencje naprawdę takie na ostrzu noża, takie, które ciężko mi było na, naprawdę ocenić. No ale pamiętajmy, że już od pewnego momentu tutaj gra nie miała za dużo, za dużo do powiedzenia, już gracze nie mieli, no bo tutaj przewaga czarnych była za duża. Jeszcze raz zachęcam do poddawania. Wiem, że dla niektórych to jest bardzo nienaturalne, ale naprawdę warto. A, jeszcze jedna rzecz. Tutaj jeszcze białe mogły zabić czarne. Wystarczy zagrać S jeden. S jeden jest ruchem zabijającym. W grze białe zagrały T cztery i tutaj czarne żyją. Była jeszcze możliwość zrobienia ko. W ten sposób i czarne grają ko. No ale ruch po prostu w S jeden zabija bezwarunkowo, więc byłby najlepszy. No to tyle ode mnie. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym sezonie i powodzenia jeszcze w piątej rundzie, jeżeli ktoś nie rozegrał. Trzymajcie się.